Siemka, z tej strony WoT PolanD i ze mną jest mój kolega, nie będziemy przedstawiali niku ani imienia.
Szwaby.
<clears throat> Jeszcze raz.
No ja będę.
No będziesz, no jesteś cały czas.
Ja się przedstawię.
Tak. Pozdrawiam cię od razu, żebyś nie krzyczał na mnie, że cię nie pozdrawiam. I od razu, <laughs> od razu wchodzimy do bitwy. Ostatnia bitwa Marderem, tak wiem, wczoraj grałem z Kodą, ale gramy Marderem, bo dobiję ostatni, tego kolejnego. No. Good map, good map, very good. Widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy już w bitwie. Jak widzicie, nie mam takiego pingu jak wczoraj, czyli tysiąc plus. Pewnie taki miałem. No dobra, jeżeli wy uda nam się wygrać tę bitwę, no to... No, cwelu głupi. No to... Już mamy właściwie wygraną. Znaczy, będę miał już Mardera kolejnego. Więc tak. Przepraszam za lagi, ja, ja wiem, że to laguje. Trudno, no. Ja nic na to nie poradzę. A jeżeli chodzi o jakieś tam specjale, no to aktualnie nie będzie, może na dwadzieścia subów. Czyli brakuje dwóch subów tylko i coś nagramy po prostu, bo na pewno live'a nie będzie, bo ja tego nie ogarniam, tam trzeba coś w Google Plus ustawić, w jakichś opcjach, ale to mi co innego wyskakuje, więc live'a nie będzie na razie. I ty się możesz odzywać, nie bój się.
Ja jestem tutaj, gram.
To graj, graj.
Tutaj, ja wiesz, jestem zafascynowany swoją piękną grą.
Tak. <clears throat> Minecraft. <clears throat>
Dokładnie.
No gdzie są oni, kurde, no to bitwa mi się dłuży.
Tobie jak tam idzie?
A mi nic nie idzie. Zaraz na mnie wyjadą, w ogóle jestem... A dobra, chciałem powiedzieć, że jestem jedynym niszczycielem, ale nie. Jest jeszcze T trzy H M C. Tak, T trzy H M C, który ma już fraga, a ja jak zwykle nie mam. Dobra, jedziemy tam do nich. <clears throat> I trzeba ich tam szybko sklepać, bo oni są na wyczerpaniu już właściwie. Łale, zes. Teraz zanim ja przeładuję.
Dobra.
Jak tam idzie?
Dobrze, dobrze. Kaiser dwa Strolla uderza. O, już tu arty biją. O, damn!
Co?
Artylerię. O lol, na, na dupie mamy. Ziomów. Aha, dobra. Wow! No to nie było fajne, to nie było mądre.
Co się stało?
No i wyjechałem na kolesia z pełnym magazynkiem, prawie chyba. Aha. Koleś z trolem mnie uderzył. Ale fraga miałem, damage'a miałem. I to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wygramy tą bitwę. Szczerze mam nadzieję, że wygramy tą bitwę. I do następnego, cześć!